Prawie w centrum miasta, w starych zabudowaniach poklasztornych, mieściło się radomskie więzienie, otoczone ulicami Dzika, Tybla, Malczewskiego i Reja. Na styku dwóch ostatnich sąsiaduje z więzieniem jezuicki kościół Świętej Trójcy. Niedaleko stąd do głównej arterii Radomia, ulicy Żeromskiego, do wąskich zaułków Starówki i do kościoła Farnego. W czasie okupacji więzienie było siedzibą Gestapo, zaś pod koniec wojny przeszło w ręce N K W D i U B. Osadzono tu aresztowanych i skazanych żołnierzy Polski Podziemnej. Pozostający na wolności ich koledzy już wiosną czterdziestego piątego roku podejmowali próby uwolnienia więzionych. Z różnych przyczyn akcje te nie mogły być doprowadzone do końca.
Urodziłem się w Radomiu w dwudziestym szóstym roku, dziesiątego stycznia. W tym mieszkaniu, w którym się w tej chwili znajdujemy, zamieszkałem we wrześniu, na początku września trzydziestego dziewiątego roku, jeszcze przed wejściem Niemców do, do Radomia. Później ojciec mój w czterdziestym drugim roku był aresztowany i wywieziony do obozu koncentracyjnego, do Oświęcimia, potem do Mauthausen i do Gusen. A ja musiałem już opuścić Radom i przez pewien okres czasu zamieszkałem w Warszawie, potem w Grodzisku Mazowieckim i znów w Warszawie. I w tym czasie, kiedy zamieszkałem w Warszawie, miałem tam sporo rodziny i zaproponowali mi wstąpienie do konspiracji, do Armii Krajowej. W kwietniu powróciłem do Radomia, bo chodziło mi o to, żeby wrócić z powrotem do szkoły. Chodziłem w tym czasie do szkoły technicznej tu w Radomiu na Wydział Drogowy. Wróciłem tutaj, no i po roku aha, i, i przeniosłem się tutaj naturalnie do konspiracji. Ale ponieważ nie mogłem tutaj długo być, bo ciągle były różne aresztowania wśród mojej rodziny, więc zacząłem mieszkać w Gulinie, to jest Gulin Młyn, u kuzynów swoich, u rodziny. Postanowiliśmy za-, zawiązać jakąś organizację, która ewentualnie coś kiedyś w przyszłości zrobi. Może będzie do czegoś potrzebna. Znaczy nie mieliśmy celu jakiegoś, tylko na razie, żeby się po prostu stworzyć grupkę taką. Jak będziemy potrzebni, to będziemy użyć. Jak nie, no to nie. No. I zaczęliśmy gromadzić broń w różny sposób.
Powstała ta grupa dwunastoosobowa. Jeszcze nie mieliśmy żadnej nazwy, do czegoś miała służyć. Przyszedł wrzesień i w sierpniu już była akcja na więzienie w Kielcach. No ale myśmy nie brali udziału w tej akcji. No i wiedzieliśmy, że teraz niedługo na pewno będzie na, na Radom.
Porucznik Stefan Bębiński-Harnaś tymi słowami wspomina tamte dni.
Był już wrzesień, dnie były coraz krótsze. Wcześniej wszyscy dostali zadania do wypełnienia i w odpowiednim momencie nastąpił załadunek na cztery wojskowe wozy, Studebakery, w tym jeden wyjątkowo duży, właściwie autobus. Nie wszyscy uczestnicy akcji jechali z nami. Jedna drużyna z Radomia zajęła swoje stanowiska niezależnie od oddziału głównego. Większość była świetnie umundurowana i uzbrojona.
Dowiedział się o nas taki pułkownik Żywocki, pseudonim Wujek, i przyszedł do mnie i mówi, że jutro wieczorem będzie ta akcja. O tej, o tej godzinie, znaczy tam o dwudziestej, bo chodziło o to, że był cyrk w Radomiu. I nie można było tego zrobić w tym czasie, jak ludzie będą z cyrku wychodzić, bo może będzie strzelanina i dużo osób może zginąć. Więc trzeba zrobić później. No ale stało się niestety inaczej, bo akurat wyłączyli światło. I w tym cyrku nie było światła i wszyscy ci widzowie czekali tam czterdzieści pięć minut, aż to światło się zapali. I wyszli o czterdzieści pięć minut później. Wyszli akurat w momencie, kiedy była cała akcja.
Jadąc ulicą Wierzbicką w stronę Radomia dopędziliśmy ubecki wóz, już zatrzymany przez naszych. Stał na poboczu, a rozbrojonych funkcjonariuszy pilnował jeden z kolegów. Zatrzymaliśmy się przy nich na moment i ruszyliśmy dalej.
Na szczęście nikt z tych ludzi nie zginął. No, jedyna rzecz to zginął nasz kolega z naszej grupy, który przyszedł do mnie, Janek Chrząstowski. Kiedy kończyła się akcja pod więzieniem, poszedł zobaczyć, szedł zobaczyć, czy już tam się włamali do tego, weszli do tego więzienia, czy nie weszli. I nieszczęście chciało, że przechodził koło swojego domu i tu przed swoją bramą zginął. Bo między, tu koło tego domu jest taki płot z ogródkiem i zza tego płotu ktoś z pepeszy chyba jakiś ubowiec strzelił i trafił go w głowę paroma pociskami, aż mu upadł od razu trup. Wyszedł doktor Wiłkomirski, który był sąsiadem ich, to laryngolog zresztą. No i stwierdził zgon i poznał tego, tego Janka. Wtedy poszedł do matki, powiedział mu jej, że Janek jest zabity, leży przed domem, ale błagam panią, niech pani nie wychodzi. Jak pani wyjdzie, to panią aresztują, bo tam U B na pewno już obserwuje.
I będzie pani, a ona wszystkich nas znała. Wtedy wysypie pani wszystkich, którzy tu brali udział w tym. No i ona nie wyszła do tego swojego jedynego syna. Już go nie zobaczyła, bo potem zabrał go szpital. Potem w nocy go pochowali. Na cmentarzu myśmy pilnowali, gdzie on jest pochowany. I po pewnym czasie został przeniesiony do grobu rodzinnego.
Niewiele jest tu do opowiadania. Akcja była czysto wojskowa, spełniliśmy nasz żołnierski obowiązek. O przyczynach ataku na więzienie nie muszę chyba mówić. Była to samoobrona. Tam siedzieli Polacy, nasi koledzy, żołnierze Armii Krajowej. Trzeba ich było uwolnić, a w wielu przypadkach uchronić od śmierci. Poszedłem razem z więźniami, wspomina porucznik Harnaś. Niektórzy z nich rzucali się żołnierzom na szyję, całowali ich. Odnajdywano znajomych i przyjaciół. Akcja była zakończona.